Hi, friends.
Dzień dobry, przyjaciele.
You want to hear amazing fact?
Opowiem wam coś niesamowitego.
Back in seventeen seventy-five, there was a ship that was sailing in the North Atlantic off the west coast of Greenland called the Herald, a whaling ship, and it ran into a derelict ship that was floating among the icebergs called the Octavius.
W tysiąc siedemset siedemdziesiątym piątym roku statek wielorybniczy o nazwie Herald płynął po północnym Atlantyku wzdłuż zachodniego wybrzeża Grenlandii. W pewnym momencie natknął się na opuszczony statek Octavius, który dryfował wśród gór lodowych.
They had a boarding crew got on board, and they found that there were twenty-eight crew members frozen alive.
Załoga Heralda weszła na pokład Octaviusa i znalazła tam dwudziestu ośmiu zamrożonych za życia marynarzy.
The strange thing is they were all in position.
Dziwne było to, że wszyscy oni pozostawali na swoich miejscach.
Some were in their hammocks and some were in their bunks.
Niektórzy leżeli w hamakach, inni na swoich kojach.
They even found the captain sitting at his desk making his final entry in the log.
Kapitana znaleziono przy biurku dokonującego ostatniego wpisu w dzienniku pokładowym.
When they looked at the log, they realized that the Octavius had left England in seventeen sixty-one.
Po przeczytaniu wpisu okazało się, że Octavius opuścił Anglię w tysiąc siedemset sześćdziesiątym pierwszym roku.
It had made a successful journey around South America up to the Orient.
Odbył udaną podróż dookoła południowej Ameryki aż do Orientu.
But instead of going back the same way, the captain had the bright idea he was gonna try and use the Northwest Passage, which they really didn't know.
Zamiast jednak wrócić tą samą drogą, kapitan wpadł na pomysł, żeby wykorzystać przejście północno-zachodnie, którego w ogóle nie znali.
They got caught in the ice, overwhelmed by a freezing wind.
Zostali uwięzieni wśród lodu i przejmującego mroźnego wiatru.
Everybody was frozen in position. And for thirteen years, it drifted from Alaska all the way over to Greenland.
Przez trzynaście lat statek dryfował od Alaski wzdłuż całego wybrzeża Grenlandii.
In other words, the men did make the passage, but they did it while they were dead, frozen at their posts.
Inaczej mówiąc, udało im się przepłynąć przez przejście, ale byli już wtedy martwi. Jest to całkiem dobre porównanie opisujące stan niektórych z dzisiejszych kościołów.
Sort of a fitting description of a lot of churches these days. People are all in position.
Ludzie stoją na wyznaczonych pozycjach i wydaje im się, że robią postępy, ale tak naprawdę wszyscy są już martwi.
They've got the illusion of um, progress and motion, but nobody's really alive.
Zostańcie z nami, przyjaciele.
Stay with us, friends. We're gonna talk about having a living church in this edition of Revelation Now.
W kolejnym odcinku programu Apokalipsa Teraz będziemy mówić o żywym Kościele.